Sponsorem programu był Orifarm, producent leku Vita Lecithin na pamięć i koncentrację.
E-faktura wysłana do KSeF. Lekko. Profesjonalne biuro rachunkowe blisko Ciebie i e-faktury w KSeF. Rozliczaj się lekko na comarchbetterfly.pl.
Odkryj rewolucję w obrazie z telewizorami Hisense. To kolory, które ożywiają każdą scenę i komfort oglądania, który trwa. Doświadcz tego z innowacyjną technologią telewizorów RGB Mini LED w Twoim domu. Hisense.
Lubisz bawić się smakami? Więc najpierw zasiadasz do pieczonego kurczaka, za chwilę do sałatki z majonezem i do śmietankowej babeczki. A potem czekasz na dodatkowe atrakcje, zgagę i niestrawność. Dlatego jeśli poczujesz pieczenie i dyskomfort, weź famotydynę Ranigast numer 1 na zgagę i niestrawność, która działa tak szybko i tak długo. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Famotydyna Ranigast. Ty czekasz krótko, on działa długo.
Oglądaj NBA na żywo w Eurosporcie 3.
Co roku to samo.
Tego też nie wpisałaś na listę.
Ten sam pośpiech, ta sama presja.
Nie interesuje mnie to.
Mamo!
Nie teraz.
Mamo, śnieg! Widzisz, jest!
Może właśnie wtedy zaczynają się święta. Kiedy przestajemy się śpieszyć, kiedy zauważamy innych, porzucamy spory,
Proszę bardzo, mamy.
Zaraz będę w domu. Kocham cię.
Bo święta nie muszą być idealne. Wystarczy, że są prawdziwe.
Agnieszka miała w sobie coś takiego niespotykanego.
Wokół niej była jakaś aura. Ona była takim anielskim stworzeniem.
Piękno i dobro przyciąga niewyobrażalne zło. I tak stało się w tym wypadku.
Wiesz, kim jestem? Oddzwoń, jak odsłuchasz tę wiadomość.
Zabić Miss. Oglądaj teraz w HBO Max.